No, suszenie chmielu. Teraz o, tak to się więcej dzieje. Zasada tak jak przy suszeniu grzybów praktycznie. Trzeba troszeczkę go przerzucić. W piekarniku bardzo szybko to idzie. To suszenie. O. Cały tutaj, można powiedzieć, jest wypełniony. Teraz tak nastroszyć. I tutaj taki myk mam, żeby się nie zamykało. Przyklejony na taśmę. O, jak widzicie, zakrętka od butelki. No. Druga i trzecia szufladka. Trzecia szufladka to mam takie położone noże. O, żeby się nie przypalało, bo grzałka, grzałka się trochę nagrzewa. Bardzo. I wtedy jak leży bezpośrednio blacha na blasze, to te dolne się za bardzo przypalają. Już jest taki odstęp, to ładnie załatwia sprawę. Pyk. Tak się właśnie odbywa suszenie. I teraz tu widzicie, nie? Jest zakrętka butelki i ona powoduje, że się nie domyka, przez co jest ta wymiana powietrza lepsza. No. Ustawione na minimum na czterdzieści stopni. Na absolutne minimum, na ile pozwala termostat. No, na razie wszystkim.